ważne jest być może dla niektórych, żeby rozumieć, że takie podstawowe rozróżnienie pomiędzy jogą klasyczną a jogą tantryczną jest polegające właśnie na tym, że joga klasyczna idzie bezpośrednio do rdzenia kręgowego, pracuje bezpośrednio na kanałach nadi i jest w związku z tym wymaga bardzo specjalnych warunków życiowych. Mam na myśli naprawdę stworzenia sobie warunków świętego spokoju, wyciszenia, posiadania nauczyciela. Czyli to jest ścieżka dawnych czasów, kiedy ten, który chciał być adeptem jogi, potrzebował zrezygnować z życia rodzinnego, z aktywności w społeczności. I to rozróżnienie właśnie, a joga tantryczna zajmuje się niejako łączeniem biegunowości. Dlatego jej praca odbywa się od tego, co potem dowiemy się, jest aurą, od pola elektromagnetycznego w głąb i do środka. A w związku z tym pierwszymi elementami, które są oczyszczane w tej jodze, są właśnie pomniejsze prany, stan umysłu, stan energetyczny w rozumieniu, czy jest skoncentrowany, czy jest rozwichrzony. I tego typu ścieżkę, która jest bezpieczna dla obecnych ludzi Zachodu, w tym sensie, że nie aktywizuje nas bardzo drastycznie, tylko najpierw nas przygotowuje, powiększa nasz kaliber energetyczny, która pracuje z nami spokojnie, powoli, dostosowując nasze możliwości, to właśnie ze ścieżki jogi tantrycznej, czyli tej, która pracuje na przeciwieństwach, na tym, że mamy życie złożone z wielu przeciwieństw. Nie musimy go adaptować bardzo do tej praktyki jogi, że zawsze znajdzie się tam fragment taki życia, który możemy obrabiać tymi metodami. Niemniej jednak z klasycznej jogi koniecznie potrzebujemy wziąć na warsztat ośmioraką ścieżkę Patanżalego. Dlatego, że właśnie na zachodzie bardzo często joga zaczyna się od pójścia na salę i na na to, żebyśmy od razu pracowali z ciałem, od razu z pranayamą. Dlatego ja mam to swoiste zadanie, żeby uczyć tych podstaw, <laughs> ponieważ wydaje mi się, że jest czasami z motyką na słońce taki ruch właśnie w dużej niewiedzy i zdarza się, że ludzie się biorą za różne prace z energią, a nie mają na przykład właśnie tej pojemności, nie mają zrozumienia i też nie mają charakteru. A co robi dodanie energii do niewłaściwego światopoglądu? A niewłaściwym światopoglądem nazywam na przykład zalew negatywnych myśli, krytycyzm albo po prostu to, że mamy rozwichrzony umysł i nie potrafimy go zebrać. Dlatego jeżeli dodamy do tego energię, to skutek czasami bywa taki, że jeszcze bardziej tą naszą łódką życiową może huśtać. Więc umiejętność robienia małych kroków ja uważam za celową. Umiejętność podjęcia pracy ze swoim charakterem, że właśnie ścieżka jogi ma mi pokazać mnie samą, ma dla mnie być niejako zdejmowaniem tych łusek cebuli, że się objawię sobie samej tym, kim jestem, a nie z tymi naleciałościami osobowościowymi, które były swoistymi mechanizmami przetrwania przez wiele lat. Bardzo podziwiam wszystkie młode osoby, które wcześniej zaczynają, bo jest też coś takiego, że no, w tym młodym wieku mamy dużo werwy i dużo sił witalnych, ale je nie do końca cenimy i jeżeli wcześniej rzeczywiście zdamy sobie sprawę, jak gospodarować energią witalną versus energią duchową, to bardziej zbalansujemy etapy życiowe, które każdy przybiera, ponieważ jak mamy już te 40-50 lat, to czasami mając jeszcze niepokończone sprawy i sekwencje rozpoczęte życiowe, może się zdarzać, że potrzebujemy jeszcze dużo sił witalnych na naprawdę odwrócenie ścieżki naszego życia ku duszy, a tych sił witalnych jest troszkę mniej. A dlatego bardzo się cieszę, że tyle młodych osób obecnie na tą drogę wkracza. Tylko pozostaje pytanie, czy to wkraczanie jest właśnie o jakiej motywacji, bo jeżeli naszą motywacją do jogi jest, żeby ona poprawiała nam obecną sytuację, to to nie jest do końca to, co uzyskamy, a wtedy możemy się zniechęcić. <laughs> Najlepiej byłoby jogę potraktować jako akceptację stanu obecnego, właśnie zdolność tej akceptacji stanu obecnego i uczenie się tego, co podpowiadają właśnie każda z kolejnych gałęzi jogi Patanżalego. To tutaj króciutko je wymienię i potem Wam wkleję na grupie, gdzie można o nich przeczytać, tak żeby to było ciekawe, z rozwinięciem, z komentarzem. A mała dygresja na temat techniczny jeszcze, bo tak już rozpoczęłam, ale chciałabym poprosić, ponieważ ja w ramach moich etapów życiowych i mojej drogi jogicznej wywędrowałam z miasta na wieś, no to sama chciałam i mam mimo dobrego zakupu <laughs> internetu, mam słabe łącze mobilne i różnie tutaj z tym internetem bywa, więc gdyby się coś działo, to bardzo proszę, żebyście mi szybko dali znać na grupie messengerowej, a wtedy będziemy podejmować jakieś działanie. I to jest to, co jest ważne, żebym ja od Was słyszała, czy się coś dzieje albo nie. Dziękuję. Otóż z tymi, te 8 gałęzi jogi, mówiąc pokrótce, to jest taka czwórka aktywna i czwórka wewnętrzna. A cztery pierwsze to jamy i nijamy, czyli powszechnie rozumiane jako zasady współbycia z innymi ludźmi oraz takie wskazówki, które nam samym ułatwiają życie. Ułatwiają właśnie, czyli te mogłyby, gdybyśmy im poświęcili czas, to one będą mogły nam służyć dokładnie w tych motywacjach, w których potrzebujemy coś zrozumieć, coś zaaplikować właśnie w swoim charakterze, uczciwie się do czegoś przyznać i w związku z tym być z odpowiednim światopoglądem podejść do pracy jogicznej. I wtedy dopiero przychodzi pora na asany, a asany w dawnej jodze były rozumiane jako taka pozycja wygodna, w której możesz przez długi czas robić pranayamę i medytację. No i właśnie to się odnosiło też do tej jogi klasycznej, gdzie bezruch był kluczowy, więc taka asana oznaczała, że ty możesz w nią wejść. Najczęściej były to różne pozycje siedzące, ale też bywało, że jakaś bardzo ekwilibrystyczna z naszego punktu widzenia pozycja miała być utrwalona w takim stanie, że możesz w niej trwać, trwać, trwać i twój umysł nie zaburzy Czyli że cię nic nie będzie bolało, swędziało, że nie będzie tobą chwiało i tak dalej. To było celem, żeby można było w niej wykonywać następne etapy jogicznej pracy. A następnymi etapami są pranayama. I prana czasem jest mylona, że to jest oddech. To często spotykam, że się stawia tu znak równości. Prana to jest właśnie energia życiowa. I tą energię życiową możemy spotkać pod postacią naszej energii seksualnej i ona jest w związku z tym używana u kobiet i u mężczyzn w różny sposób. Nie tylko mówię o używaniu w związkach, ale o używaniu takim, że u kobiet bardzo silnie są podkreślone te fragmenty miesiąca czy cyklu życiowego, gdzie dominuje jedna z części tej prany życiowej, apana, czyli energia, która kieruje się w dół, na przykład do menstruacji, do rodzenia dzieci, ale też oczywiście apana działa i u kobiet, i u mężczyzn, choćby w procesach trawiennych, procesach wydalania. To są takie rzeczy, które jeszcze omówimy na następnych spotkaniach. Natomiast chcę powiedzieć ogólnie o tej pranie, o tej pranayamie, że jest to po prostu zarządzanie energią życiową i oczywiście stosujemy do tego techniki oddechowe, lecz i będziemy się ich uczyć też tutaj, ale żebyśmy rozumieli, że żeby nie stawiać tego znaku równości pomiędzy tym, że prana jest oddechem, bo tak jak lek ziołowy wprowadzamy do organizmu na jakimś nośniku, mleko, cukier, woda, to tak samo tutaj tą pracę z energią wprowadzamy na przykład na nośniku oddechu, ale też ogromną pranayamą są, też dzisiaj poznamy zamknięcia ciała, swoista hydraulika, czyli przekierowywanie energii przez zamykanie obszarów ciała, zatrzymywanie oddechu właściwie nie przez zatrzymanie, tylko przez jego rozprzestrzenienie w sobie, znaczy rozprzestrzenienie tej energii prany poprzez zawieszanie oddychania. To wszystko będziemy poznawać później, dzisiaj mówię skrótowo. No i właśnie po pranayamie następuje ta druga połowa koła Patanjalego, gdzie mamy pratyahar jako pracę ze zmysłami. Najpierw, żeby je dobrze poznać, nie tylko im ulegać w postaci robienia sobie przyjemności, a unikania bólu, lecz naprawdę poznać ich jakość, a potem je uwewnętrznić, tak żeby nie stanowiły przeszkody w medytacji, której trzy następne części, dharana jako koncentracja, dhyana jako rozpłynięcie się w medytacji, w stanie kontemplacji i samadhi jako kompletna absorpcja. Absorpcja to rozumiemy jako właściwie już Odejście świadomości ja, odejście jednostkowości. A więc jeżeli ten ostatni element przydarza się nam choćby w ułamkach sekund, w czasie lub w trakcie lub po medytacji, a czasem w relaksie, to daje nam uczucie zniknięcia, co nie jest dobre, żeby tak żyć właśnie w społeczeństwie, w rodzinie <laughs> i w pracy. Nie chodzi nam o odloty, chodzi nam o to, żeby to doświadczenie tego, taka szczelina związana z tym doświadczeniem i poczuciem, żeby towarzyszyła nam, że jest takie miejsce, w którym potrafię zniknąć i jest to stan błogości najczęściej, ponieważ to, co nam sprawia dyskomfort, to nieustanne konfrontowanie się z tym, że jestem i właśnie coś lubię, coś nie lubię, coś jest dla mnie trudne, coś jest dla mnie zbyt męczące i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jak tutaj napisałaś, jaka to była ostatnia nazwa, to ja teraz nie wiem, o czym mówisz, ale jeżeli chodzi o wszystkie nazwy tego koła, to to będzie w materiałach napisane, dlatego się o nazwy może na razie nie troszczcie, dobrze? Robię taką opowieść, żeby ta opowieść wniosła coś więcej niż te same nazwy. Okej. Mowa o tych ośmiu gałęziach jogi jest dlatego ważna, że nie możemy zostawić jogi kundalini bez kontekstu klasycznej jogi. Bardzo często właśnie czasami się zdarzało, że ktoś, na przykład konkretnie do tych jam i nijam odeślę Was na stronę Maćka Wieloboba, no i zdarzało się, że jest niepoważnie traktowana kundalini joga, jeżeli jej adepci nie sięgają do tego korzenia jogi całościowej. Tutaj by dużo mówić o tym, że po prostu joga kundalini jest jednym z wielu pni całego lasu jogi albo jedną z wielu gałęzi jednego drzewa jogi. I tutaj nie mamy czasu na to, żeby zgłębiać historię, ale żeby rozumieć, że nie jest tylko roztańczoną, rozśpiewaną dla miłych wrażeń, nie wiem, zabawą, tylko ma swoją głębię, ma też swoje właśnie korzenie i w zależności od tego, co nam towarzyszy jako motywacja, co my chcemy przez nią uzyskać, czy my chcemy tylko na tym poziomie, nie wiem, wyciszenia umysłu, sprawienia sobie relaksu, uzyskania, nie wiem, lepszego prosperity, Tak, różne mogą być motywacje, to nie szkodzi, z takimi wchodzimy, ale jeżeli rzeczywiście towarzyszy nam ciekawość, towarzyszy nam determinacja, to całe to drzewo będzie się nam w czasie pokazywało. Okej, są takie przeciwwskazania do praktyki, które wysłałam dopiero wczoraj na maila, bo duża część z Was się dopiero zbierała. I chciałabym się zapytać, no nie tutaj publicznie i wprost, ale i też na naszym kursie nie będzie takich bardzo intensywnych praktyk, a na pewno niedługotrwających. Niemniej jednak informuję o tym, że takie, można powiedzieć, środki ostrożności trzeba podjąć. Zwykle dobrze, żeby kobiety, które menstruują i które podejrzewają bycie w ciąży, dawały każdemu nauczycielowi, gdzie chodzą na zajęcia, czy też tutaj informację, że właśnie jest taki moment. Dobrze by było, żeby mówić o tym, że bierzemy jakieś leki. Dlatego, że przy braniu stałych leków, a szczególnie takich, które dotyczą naszej głowy, ogólnie rzecz biorąc, to znaczy już przeciwwskazaniem kompletnym byłyby choroby psychotyczne, ale nawet jeżeli bierzemy antydepresanty, czy jakieś nasenne, czy antylękowe leki, wówczas jest dosyć zrozumiałe, że nasz układ centralny nerwowy nie będzie tak czuły i nie będzie miał tej własnej czujności w temacie odczucia, zarówno czy jest mi wygodnie, niewygodnie, boli, nie boli, czy w ogóle skontaktowania się czasami na poziomie świadomości właśnie z impulsami z układu nerwowego. Czyli że będzie to leciutko inne, więc zarówno ja jako prowadzący zawsze prosiłam wszystkich studentów, czy też w studiach jogi jest to zadbane odgórnie przez studio, żeby takie rzeczy zgłosić, ponieważ nie to, że się dzieją co chwilę jakieś nadzwyczajne historie, ale takie środki ostrożności dobrze jest podjąć, bo joga służy nam dla naszego zdrowia, bo jeżeli taka jest motywacja, że chcemy przyjść, żeby poprawić zdrowie, to wspaniale oczywiście służy nam, ale też nie wychodzi z miejsca choroby, czyli nie jest systemem leczenia. I to jest też dobrze sobie uzmysłowić, że jeżeli jest wyraźne są kłopoty ze zdrowiem, to jednak idziemy je leczyć tam, gdzie nawet jeżeli niekonwencjonalnie, to szukamy lekarzy medycyny alternatywnej. W każdym razie Joga, chociaż poprawia nasze samopoczucie i tak jak mówiłam, na każdym z poziomów pracuje i nam dodaje tam energii, to nie ma takiego, nie jest właściwe podchodzenie, tak jak już się też spotkałam parę razy, że aha, jest krija na nerki, to ja wyleczę problem w nerkach. To jednocześnie tak działa, że będą te nerki wzmocnione przez te ćwiczenia, a jednocześnie tak, że każda kriya, ja zaraz powiem, co to jest kriya, każde z zestawy ćwiczeń, każda praca tutaj wykonywana będzie oddziaływała na całość twojego jestestwa, twojej istoty. Dlatego nie wychodź od choroby, nawet jeżeli ją masz, nawet to nie myśl o leczeniu, lecz, bo chcę powiedzieć, że to jest takie myślenie, jakbyśmy byli w dołku i myśleli tylko, jak ten dołek wypełnić. Jeżeli zrozumiemy istotę jogi, że jest to swoiste właśnie tęsknota za połączeniem z naszym najwyższym jestestwem, to też możemy zrozumieć to w ten sposób, że nas wyciąga z najczarniejszych miejsc naszego życia, ale my musimy w materialnym świecie robić bardzo konkretne, materialne kroki. Dlatego też nie należy mylić, gdzie jest nam potrzebna terapia, a gdzie jest nam potrzebna joga. I na takie pytania, które się często pojawiają, to właśnie chciałabym tylko powiedzieć, że totalnymi przeciwwskazaniami są epilepsje wszelkiego rodzaju, psychozy takie zdiagnozowane, jaskra jako ciśnienie w oku, przy czym ogólnie nadciśnienie nasze własne nie jest totalnym przeciwwskazaniem, lecz jest czymś, co musi być zgłoszone, czyli że należy powiedzieć o tym prowadzącemu, to ja nie mówię tylko o naszym kursie, tutaj się dowiadujecie rzeczy, z którymi również potem pójdziecie na zajęcia i dobrze jest to wszystko mieć na uwadze. Żeby zgłosić nadciśnienie, ponieważ to nie znaczy, że nie możecie być na zajęciach, tylko że prowadzący będzie pamiętał, żeby Wam powiedzieć, czego nie robić w danym momencie, jak użyć daną technikę, czy coś w tym rodzaju. Jak są jakieś problemy urazowe albo zwyrodnieniowe, szkieletowe po urazach, to też nie są przeciwwskazaniem, tylko są odpowiednio trzeba uważać, ale najlepiej znowu jest mieć oprócz nauczyciela jogi swojego fizjoterapeutę czy kogokolwiek, kto nam powie, kto nam da diagnozę, ponieważ nie jest zadaniem nauczyciela jogi stawiać Wam diagnoz. Nie jest zadaniem Was leczyć żadnym <laughs> sposobem, więc chociaż zwykle, znaczy powiem zwykle, tak, ale też nie możecie liczyć, że każdy nauczyciel jogi będzie miał wiedzę o człowieku, bo oczywiście na kursie jesteśmy uczeni anatomii zachodniej i takiego właśnie zrozumienia, jak dane asany i dana praca jogiczna pracuje z organizmem, ale naprawdę nie możecie się opierać, że nauczyciel jogi za was decyduje, co wy macie robić z danym problemem, więc odwrotnie, to wy potrzebujecie wziąć odpowiedzialność za siebie w danym obszarze zdrowia i zgłosić to prowadzącemu, a on wtedy tylko będzie tak dopasowywał tą praktykę jogi, żeby wam służyła, a nie pogarszała problemu. No.